Dobra, tak w ogóle na wstępie chciałbym was zaprosić na grupkę na Facebooku Ziomeczki Xplaya. Wpadajcie, macie tam informacje o live'ach, o odcinkach, więc nic was nie ominie. No i oczywiście też na fanpage'a xPlayGames i ty. Więc oczywiście zapraszam was, macie wszystko w opisie, lecimy z odcinkiem, pozdro. Wpadajcie do mojego grafika, robi świetną robotę. Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku lecimy z kolejnym zarabianiem. Macie już tutaj klip z rozwiązaniem konkursu, który był tydzień temu. No i też oczywiście wlatujemy tutaj z totalnym zarobkiem, czyli zarobkiem na eventach. Tak tutaj sprzedajemy sobie rady pustelnika. Niestety, ale nie mam klipu jeszcze z sprzedawania kolejnych rad, które wydropiłem, bo po prostu się zagapiłem i nie nagrałem tego w ogóle. Więc przepraszam, ale zarobek jest, wiadomo, na tych eventach możemy sporo zarobić, jak na początek, więc jak najbardziej jest to picobello magnifique. Tak w ogóle przechodzimy teraz do tego, co jest, można powiedzieć, pożądane w zaczynaniu od nowa, czyli od stworzenia właśnie bufki, którą oczywiście sobie wyekspimy, co też będziecie widzieli na klipach. No i też wiadomo, jak z buffem sobie będziemy bić, to to będzie potężny odpalik. Wiadomo, potężny odpalik można to nazwać, ale jednym słowem po prostu będziemy mieli zwiększony damage, będziemy bardziej ustawali sobie. No i jednym słowem buff zawsze jest potrzebny, więc go też będzie trzeba rozwijać. Jeszcze muszę sobie w ogóle załatwić książki, bo chyba mam książki na dropkach, którym dropiłem sobie w M1, ale jeszcze się nie wziąłem za zwojowanie skilli, więc w następnym odcineczku raczej sobie tutaj pozwojemy na spokojnie. No i oczywiście dzięki temu będziemy sobie powoli ulepszać skille u tej bufki. No i mordeczki, możecie zostawić pod tym odcineczkiem subskrypcję kanału, no i oczywiście łapeczki w górę, jeśli wam ten materiał się oczywiście spodoba. No i bez względnego gadania zapraszam was do oglądania, puszczam muzyczkę i widzimy się przy wybieraniu skilli.
Dobra, tak więc oczywiście bierzemy sobie tutaj smoka jak najbardziej i oczywiście pierwszy skill wlatujemy z pomocą smoka. Więc jakby to też nie ma różnicy, bo i tak sobie wbijemy ten 3-5 level i będziemy mieli obydwa skille. Więc no wiecie jak jest. No i tutaj lecimy oczywiście z level upowaniem naszej bufki, czyli podekspieniem na bo dawałem sobie radę, nie jest źle na tej jedynie można powiedzieć tarczy, którą mamy na orki, czyli 20% na orki tam generalnie mamy. Nawet sobie poleciałem na główny spot i też myślę, że nawet przy tym filarze, tutaj pozdrawiam Natalkę, która powiedziała, no dawaj X-Play przy filarze tutaj XP, a nie zgrywaj takiego kozaka, że sobie tak ustoisz. No więc sobie tak przy filarze expimy i jak najbardziej grupki tutaj schodzą i expik jest w miarę dobry, więc dobijamy sobie tutaj tej bufce ten 30 level. No i oczywiście sobie później wlatujemy z resetem skilla, bo niestety nam nie wleciał na ten 17 punkt, więc widzimy się później. Pozdro! Powiem wam tyle. Te resetowanie skilli i wbijanie na 17 punkt to była totalna udręka. Ile razy, tutaj nie są wszystkie klipy, wszystkie próby, można powiedzieć, jest to skrócone na maksa, bo tyle ile prób musiałem, żeby wbiła nam ta pomoc na 17 punkt, to masakra, dosłownie. Jeździliśmy z jednej strony do drugiej, z trenera do starszej pani, no i w końcu nam się udało za tym, nie wiem, bodajże chyba 10 czy 11 razem, więc ogromny pech, można powiedzieć, z naszej strony, ale jest już pomoc na M1, więc jak najbardziej. I tak w ogóle teraz polecimy, bo zaprzestałem też z wczytywaniem aury, co też mówiłem w poprzednim odcineczku, bo skupiłem się bardziej na eventach, a nie na rozwijaniu postaci. Więc lecimy sobie właśnie teraz z pierwszym czytaniem aury miecza i berserka. I pierwszy berserk, no i gitarka siema i oczywiście z arełką też tutaj wlatujemy. No i Picobello Magnific, wam powiem. Oczywiście nie mogło też zabraknąć nad biologiem, czyli no już mamy, jesteśmy na ząbkach. Powiem wam, że nawet spoko idzie, nawet ładnie czyta nam te ząbki. Tylko no wiecie, fajnie było jakby czytało za pierwszym razem ciągle, już byśmy mieli te 10 zębów orka oddanych. A tak to chyba na początku te dwa razy nam spaliło. Dobra wariaty, wlatujemy to też z pierwszą inwestycją, czyli oczywiście można powiedzieć sobie transmutujemy dzika na manu, żebyśmy po prostu szybciej biegali, bo wiadomo, że Speed musi być, no i oczywiście jak najbardziej jest to dla nas potrzebne. No i dziękuję wielkie Instru tutaj za użyczenie właśnie mani, więc pozdro dla ciebie, byku. No i tak w ogóle na klipach nie pokazuję ogólnie ulepszanie właśnie konia, bo myślę, że początkowe misje tych konne, do których trzeba do jakichś tam punktów dojechać, to raczej nie jest, można powiedzieć, według mnie ciekawe. No i też wiadomo, chyba każdy wie, jak się robi te początkowe misje konne, czyli dojeżdża się do tych punktów, do których trzeba. Wiadomo, jak będziemy mieli bojowca, to można to nagrać, można pokazać. No i też, jak tutaj już widzicie, bijemy sobie tako jeszcze na dziku, wlatujemy sobie z metinkami. Powiem wam, jak nasze potężne pustynne zawadiaki tutaj pokażą o co bo o co ke, no to jest trochę ciężko, ale jakoś dajemy radę powoli do przodu. Więc zostawiam was jeszcze z muzyczką. No i oczywiście nie mogło się obejść bez misji głównych, dzięki którym jest po prostu najlepszy pitosik i jest to droga do właśnie Exo i Rad, które można odebrać na 60 levelu. Sorki tutaj za lagi, ale nie wiem, czemu akurat tutaj na tym klipie były lagi. No i tyle wam powiem. Serdecznie was jeszcze raz zapraszam na live'iki, które są codziennie o 21:30 na kanale. No i powiem wam tyle, te misje główne to jest totalny sztosik, no i też można powiedzieć strasznie łatwo się je robi. Teraz wlatujemy z misją do domokrążcy, czyli oczywiście oddajemy 20 sztuk srebrnych mieczy, no i później dostajemy oczywiście nagrodę za to, więc kupujemy sobie 20 mieczy. Zawsze jest problem z tym, żeby umieścić sobie te 20 mieczy w tym ekwipunku, jak mamy porozwalane. No ale nic, my sobie uprzątaliśmy, no i mamy misję zrobioną. No i picobello, kolejna misja główna zrobiona, kolejna zrobiona. No i wlatujemy z kolejnymi metinkami tutaj. Powiem wam, że jak teraz mamy to manu, to o wiele, o wiele łatwiej mi się to bije. Wiadomo, potrzeba by było oczywiście więcej defa i byśmy po prostu to na spokojnie utrzymali. No i nie byłoby takiego problemu, żebyśmy po prostu musieli odjeżdżać od tego metka. No i myślę, że to tyle z tego odcineczka. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Tak w ogóle subskrypcja, łapeczka w górę mile widziana. No i oczywiście na koniec właśnie odcineczka wlatujemy z turbo pozdrowieniami dla moich widzów, więc lecimy z nimi. Siema!